Po 1945 roku w historii Szczecina i Pomorza mamy kilka takich istotnych, kluczowych, doniosłych wydarzeń, które kształtują pamięć historyczną mieszkańców i Szczecina, i regionu, i w jakiejś mierze Polski. To jest po pierwsze polskie osadnictwo na Pomorzu Zachodnim. Przypominam, że na obszar ziem zachodnich i północnych napłynęli polscy katolicy, natomiast cały czas jurysdykcję na tym obszarze sprawowali biskupi niemieccy. Kiedy dochodzi do eskalacji, do początku wojny z Kościołem w roku 1948, nowym prymasem zostaje prymas Stefan Wyszyński. Są podejmowane przez władze pierwsze rozłamy wśród duchowieństwa. Następuje jakby próba również pozyskania na szerszą skalę współpracowników. Episkopat zwróci się z prośbą do Stolicy Apostolskiej, aby administracje kościelne, korzystając z prawa biskupów rezydencjalnych, były zamienione na stałe ordynariaty biskupie. To było wielkim dążeniem prymasa Wyszyńskiego, żeby ustabilizować administrację kościelną na tym obszarze. Nie uzyskał on jednak przychylności Stolicy Apostolskiej. No i tutaj władze znowu zaczęły się domagać zatwierdzenia tej stabilności administracji kościelnej na ziemiach zachodnich. I ponieważ tego nie uzyskał, bo to była domena Stolicy Apostolskiej, w styczniu 1951 roku usunęły administratorów apostolskich, na ich miejsce nominując spolegliwych sobie wikariuszy kapitulnych. I aby uniknąć takiej sytuacji schizmy w Kościele, prymas Wyszyński zdecydował się na udzielenie jurysdykcji tym narzuconym wikariuszom kapitulnym, nadając tym wikariuszom kapitulnym prawa biskupów rezydencjalnych, a jednocześnie powołał tak zwanych biskupów tytularnych, żeby później ten problem administracji na tym obszarze uregulować.